Ojej, kto to do nas puka?
Go?
Dzień dobry.
Co to za pani do nas przyszła? Kim pani jest?
No jak to, ciociu, nie wiesz, kim ja jestem?
Nie wiem.
A dzieci też nie wiedzą?
Tak.
Jestem zima. Zima biała.
Wygląda troszkę jak aniołek.
Śnieg wokoło rozsypała. Dam wam białego bałwanka i jazdę z górki na sankach.
Pani Zimo, pa...
Albo jak jest dużo śniegu.
Wiem, Antosiu, ale posłuchaj, kochanie. Pani Zimo, pani Zimo, kochana, my już nie chcemy śniegu, my już nie chcemy bałwanka, my nie chcemy jazdy z góry na sankach. Dzieci, zaśpiewamy teraz piosenkę Siadaj zimo na sanki i uciekaj już. Trzy, cztery.
Siadaj zimo na sanki i uciekaj już. Zabierz śnieżne bałwanki, zabierz wiatr i mróz. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki. Na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki. Na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już. A ty zimo uciekaj za górę, za las. Nie marudź, nie zwlekaj, już na wiosnę czas. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki. Na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki. Na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już.
No to w takim razie niech wam słonko jasno świeci, rozweseli wszystkie dzieci. A teraz szukać wiosny będziemy. Na wycieczkę wędrujemy. Klucze dalszą drogę wskażą i zabawy nam pokażą.
Dzieci, pożegnajmy pani Gwiazdę panią Zimę. Powiedzmy jej do widzenia.
Do widzenia!
Do widzenia, pani Zimo. Wróć do nas za rok, bo tak ślicznie wyglądasz.
Wrócę, obiecuję.
Jeszcze raz do widzenia, mówimy pani Zimo.
Pa, pa! Pa, pa!